Witam. Dziś zaprezentuję kolejny zestaw naprawczy do kart Renault. Tym razem będzie to karta typu Renault Laguna Espace Velsatis. Nasz zestaw naprawczy składa się tak naprawdę z trzech elementów. Nowej płytki z elektroniką, obudowy i dodatkowo dokładam koszyk na baterię. Czemu dokładam? Omówię to dalej. Najważniejszym według mnie elementem tego zestawu jest nowa obudowa. No, najdłużej mi się z tym zeszło. Najdłużej szukałem produktu, który by spełnił moje oczekiwania. Niestety oferowane na Allegro obudowy, czy też w Chinach, pozostawiają wiele do życzenia. Przede wszystkim są nietrwałe, są bardzo, bardzo miękkie. Ta obudowa, tak jak inne obudowy, które oferuję, jest typu zatrzaskowego, czyli łączymy ją bez kleju oraz dodatkowo w porównaniu z, z innymi obudowami jest bardzo sztywna. Znaczy może nie bardzo, sztywniejsza, co nam gwarantuje dłuższe i bezproblemowe używanie karty. Aby nie być gołosłownym, mam tu inną obudowę z Demobilu. Tak naprawdę jeszcze ktoś się pokusi, to można ją skleić i używać. Obudowa ta jest zdecydowanie cieńsza od tej, która jest oferowana w zestawie naprawczym. Aby nie być gołosłownym, mam tutaj suwmiareczkę i zaraz zmierzymy. Ta obudowa jest grubości około zero przecinek osiemdziesiąt pięć dziesiątych milimetra. Mam nadzieję, że będzie widać. Jak nie, no to cóż, trzeba będzie wierzyć na słowo. A ta obudowa jest grubości zero przecinek pięćdziesiąt pięć zero sześć milimetra. Jest to obudowa klejona. Ta jest to obudowa Zatrzaskowa. Można sobie zobaczyć, jakie to jest wszystko miękkie. Niestety płytka z elektroniką w tych kartach nie jest zbyt gruba, to jest cienka jak dla mnie kartka papieru. Przez to, że to wszystko pracuje, to wszystko się wygina, to po pewnym czasie są problemy, puszczają luty i karta przestaje w właściwy sposób funkcjonować. Sztywniejsza obudowa, dłuższe używanie, bezproblemowe karty. W zestawie razem z obudową jest nowy grot i koszyczek na baterię. Podobno, podobnie jak poprzednio, potrzebujemy ze starej karty tylko i wyłącznie chip transpondera. Chip ten przelutowywujemy na nową płytkę z elektroniką i to jest jedyna rzecz, która nam potrzebna. Pozostałe elementy mogą być niesprawne. Może gdyby coś się stało z kartą, najważniejsze jest, żeby ten element ocalał. Nie może mieć połamanych nóżek, pourywanych nóżek, nie może być pęknięty. Musi być cały. Jeżeli tylko transponder będzie cały, z powodzeniem, z zastosowaniem naszego zestawu naprawczego reanimujemy naszą kartę. Co ważne, po przelutowaniu nie musimy takiej karty ponownie programować. Dobrze, więc przystąpmy do działania. Mamy starą kartę. No to jest co prawda stara, nowa karta, po prostu jest to jakaś karta, która nie przeszła testów podczas sprzedaży i z tego co kojarzę, jest to karta nawet chyba nieprogramowana. Zaraz zobaczymy. No tak, odblokowany chip transpondera, więc nie jest to karta nawet zaprogramowana. Przelutujemy sobie chip stąd na nową płytkę z elektroniką i sprawdzimy, czy będzie działać. Tutaj producent tej płytki z elektroniką zastosował takie dwa wąsy jako łącznik do baterii. Jak dla mnie wygląda to dość kulawo. To tak wchodzi i tak ma niby działać. No, mi się to nie podoba, dlatego w zestawie dokładam koszyczek na baterię zamiast tych dwóch dziwnych blaszek. Wymianę rozpoczynamy od odlutowania tych dziwnych wąsów do baterii.
I tak naprawdę to już nam nie będzie potrzebne. Teraz, przykładając spód obudowy, układamy sobie płytkę z elektroniką. Umieszczamy tutaj na swoim miejscu koszyk na baterię oraz lutujemy nóżki. W ten sposób mamy pewność, że we właściwym miejscu już nam się nie przesunie koszyczek na baterię. Teraz możemy to zdemontować i wyjąć. I tak, tak jak mówiłem, ze starej karty potrzebujemy tylko chip transpondera. Lutujemy go w miejsce na płytce zestawu naprawczego. Ważna jest kolejność. Pierwsza nóżka jest w tym miejscu, pierwsza nóżka jest w tym miejscu. Nie możemy go obrócić ani zamontować w żaden inny sposób, gdyż karta nie będzie działać. Przystępujemy do działania. Demontujemy, będziemy demontować chip starej karty. Zdemontowany. To już jest nam niepotrzebne. Działa, nie działa, nieważne. Podgrzewamy pola w naszym zestawie naprawczym i w ten sam sposób montujemy transponder. Dobrze. Dla pewności zawsze jeszcze zwykłą lutownicą poprawiam luty.
Chcę mieć pewność, żeby to po prostu działało, gdyż bardzo częstą usterką w kartach jest to, że na nóżkach transpondera nam po prostu nie łączy. I nieważne, czy jest to karta oryginalna, czy zamiennik, w wyniku, jakby to powiedzieć, eksploatacji, wyginania karty, z czasem luty na nóżkach transpondera puszczają. Dlatego lepiej poprawić i mieć pewność, że będzie to przylutowane w sposób poprawny i właściwy. Z drugiej strony kontrola szkłem powiększającym jest ok, jest ok. Wrzucimy od razu na czytnik, zobaczymy, czy działa. Pięknie. Działa. Poprawnie wlutowany, działa. Zobaczymy. Może od razu się uda zobaczyć, jak czy przytrzymamy tak. Działa. Działa i radio. I teraz montaż. Montaż w nowej obudowie. No, ze starej potrzebujemy oczywiście baterię, ewentualnie stary grot, chociaż nowy jest w zestawie, gdyby coś można sobie dociąć i będzie też nowy. Układamy.
Tada, proszę zauważyć, bo ktoś mi zarzucił, że koszyczki są za duże. Wszystko zależy od karty. Jest tych wyrobów tyle. W tej karcie koszyczek pasuje idealnie. Nie ma problemów ze złożeniem. Wszystko jest na swoim miejscu. Koszyczek jest oznaczony delikatnym przetłoczeniem. Jest to producent wielu kart. Takie magiczne oznaczenie S K. Ci, co handlują, wiedzą, kto jest producentem tego koszyczka. S K. To im powinno powiedzieć wszystko. I zamykamy. Tak jak mówiłem, jest to obudowa zatrzaskowa, czyli łączymy ją bez kropli kleju. Po prostu ściskamy. Pyk, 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 pyk. Jeszcze tu. I obudowa zamknięta. Wygląda, jakby co dopiero wyszła z fabryczki. Wkładamy baterię, wkładamy grot i mamy nową kartę. Co ważne, karta po wymianie transpondera ze starej nie wymaga kodowania, czyli od razu działa w aucie. Koszt takiej usługi u kluczykarza nie wiem, czy się podejmie, bo to dla niego nie będzie zarobek, ale w serwisie radiowo-telewizyjnym, komputerowym nie powinniśmy zapłacić zbyt wiele za przelutowanie transpondera i przelutowanie koszyczka. Oszczędzimy kupę pieniędzy na samym programowaniu. Zaraz sprawdzimy, czy działa od razu radio. O. O, poprzednio była rozładowana bateria, a teraz się okazało, że urwany jest jeden przewód. Pyk, działa, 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 działa. Co ważne, mimo że obudowa jest grubsza, może pokażę tak, sztywniejsza, bez problemu pasuje do czytnika. Żeby nie być gołosłownym, Czytnik z Laguny, mój serwisowy, proszę bardzo. Bez problemu wchodzi, bez problemu wychodzi. Działa. A co do samej sztywności karty. Tak to wygląda tu. Tak to wygląda tu. No może tutaj troszeczkę bardziej, bo to jeszcze jest niesklejone. Tamta jest sklejona. Tak wygląda sztywność tanich obudów. Wszystko pracuje, a ta jest no zdecydowanie nieporównywalnie sztywniejsza. Porównałbym sztywność tej obudowy do karty oryginalnej. Znaczy, że karta posłuży nam po profesjonalnej naprawie długie, długie lata. Karty, zestawy naprawcze powinny się pojawić w mojej ofercie w nadchodzącym tygodniu. Czekam jeszcze na większą ilość płytek P C B, jak tylko dostanę, wystawię. Zapraszam do zakupów.